Ty tak samo.
Chowaj kurwa ten telefon.
Gdzie z tym telefonikiem?
Wyjebano tam.
Uuu, strzelanina. Przecież Joker mi pozwala sprzedawać i handlować i zbierać.
Joker gówno może kurwa w tej sprawie.
O Jezu, dobra, to wąchaj jaja, ty kurwo.
Czekaj, bo się zablokowało przejście.
<laughs> Ale jest kurwa kino! O kurwa, mordo! <laughs>
No bo kurwa chcesz mnie na minę wpierdolić.
No i co z tego?
No i właśnie to.
A, mój klient. Siemano!
Ręce kurwa w górę.
Siemano.
Ręce kurwa w górę.
Podnoś ręce tak samo. Podnoś ręce, wysiadaj z tego auta. Ty tak samo.
Chowaj kurwa ten telefon.
Gdzie z tym telefonikiem?
Wyjebano tam.
Uuu, strzelanina. Strzelanina!
Bierz tą babę.
Ho, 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 ho.
Wkładam się do autka, misiu kolorowy.
Kurwa wracaj do tego auta.
Bierz tą babę, bierz tą babę.
Jedź kurwa.
Uciekaj, kurwa.
Weź tą...
To bez.
Gdzie jedziemy?
Na pogadankę.
Ja nie widziałem komentarzy. Abdul jesteś?
Jestem.
<laughs> Oba jedziemy, kurwa, na pogadankę.
O co? Dobra, klimatycznie.
A co jest tym prokuratorem?
Gadaj coś śmiesznego.
Będzie gadane coś śmiesznego.
O, ja siedzę w samochodzie.
Ta.
Jak w porach roku Vivaldiego. Gangsterzy z Białowieży. Co, zlejecie nas? Zlejecie nas w chuj?
A koleżanki już nie ma. W samochodzie.
Założono... Uh-huh. Założyli mi coś na głowę, kurwa. Zajebiście.
Mhm.
Zabrali mi telefon. Kartę mi zabrali.
Przeszukujący B.
Chyba, kurwa, ty. Nie widzę nic przez ten worek. Kurwa, muszę się poskarżyć Jokerowi i mnie, kurwa, tak potraktowano.
I co kurwa zrobisz?
No mówię, że się poskarżę Jokerowi. To głuchy jesteś?
Poskarżysz się Jokerowi?
Tak, powiem, że jakieś kurwy mnie porwały.
A ty myślisz, że my się boimy?
No nie wiem, no zobaczymy. On ma swoje sposoby, żebyś się zaczął bać. Nawet jak się teraz nie boisz.
Ale ja się go nie boję.
No to kwestia czasu, kurwa, dobrze.
Bo dla Jokera jesteś jebanym zwykłym pionkiem i zerem.
Że jestem zwykłym jebanym pionkiem i zerem. Mhm.
Tak.
I fakt, że mieszkam w jego chacie za darmo, to tym bardziej, że jestem pionkiem, okej?
Tak, jesteś pionkiem i zerem.
Myślę, że ty jesteś większym pionkiem dla niego niż ja.
Myślę, że możesz mi zaraz popierdolić kutasa i moim kolegom.
Mhm.
Jebana chuda hieno.
O ty kurwo.
Co się kurwa do chłopaków prujesz, psie jebany?
<laughs> Zajebę mu.
Co się prujesz do chłopaków, jebany psie?
Za... Nie wiem, do kogo mówisz, bo mam kominiarkę na głowie czy worek, nie wiem, co to jest.
No i zaraz będziesz miał jeszcze chuja w dupie.
Mhm.
Ja pierdolę, ale to jest wszystko, co potraficie. Zaraz będziesz miał chuja w dupie.
Dlaczego opierdalacie koks na Janka?
Nic porozmawiać.
Nie słyszę, co?
Dlaczego opierdalasz koks na Janka, psie jebany?
Co to znaczy na Janka?
Kurwo, płacisz za to?
Przecież Joker mi pozwala sprzedawać i handlować, i zbierać.
Joker gówno może kurwa w tej sprawie.
O Jezu, dobra, to wąchaj jaja, ty kurwo.
Tak?
Jebać cię carbonara, psie ty jebany.
Tak? Co jeszcze?
Gówno.
Mów więcej.
Nie chcę się gadać z tobą, nie odzywam się.
Nakarm mnie swoją złością i agresją.
Śpię. Śpię.
Karm mnie swoją złością i agresją.
Mogę cię kutasem nakarmić.
Karm mnie swoją złością i agresją.
<laughs>
Więcej.
No miałeś mi coś włożyć do dupy.
To nie ja.
No to wkładaj ty, bo lubię, wiesz? Zostawcie łapę do góry, prawie dwa i pół koła. Udostępnijcie live'a na grupce czy coś.
Abdul. Jest tu jeszcze Abdul.
Abdul pływa już.
Abdul jest w wodzie.
Abdul w dupie.
Ja pierdolę.
Orzeszku.
Wyjdź z gry, bo to przesada jest. A co oni robią? Ja nie wiem, co oni robią. Założyli mi komin i nikt ze mną nie gada.
Co wy chcecie z tym zrobić?
Czas na herbatkę. Chyba tak. A oni mogą mi zrobić charakter killa? Czy nie mogą? Co oni C K robią? Jak mi zrobią, to, no to nie wiem, czy to będzie dobre. Idę po Adama. Adam? Ej, bo tutaj jakieś chłopy mnie porwały w grze, ja nie wiem, o co chodzi, mam jakiś worek na głowie, nikt do mnie nie gada, a cały czas pisze, że mi C K robią. Jakieś carbonara chłopy. Co to jest? I mi, i mi mówią coś jakieś te... Ja wiem, że to gra, ale to wkurwia, jak jakiś frajer mówi, że mam kut, będę mieć kutasa w dupie tej. Co to ma znaczyć, że jakaś... Nawet w grze mi mówią, że mam kutasa w dupie, ja pierdolę. Nie można zrobić C K. Dobra. C K. Gadają coś? Prawie dwa i pół kałapek. Dawaj, Rafon, namierza go swoimi znajomościami i nastrasz go. Nie, nie będę gadał. Panowie, gdzie jedziemy, bo nic nie widzę. I się stresuję, kurwa, z tym workiem. Halo, jakaś odpowiedź? Gdzie jedziemy, co robimy, co się dzieje, z kim gadamy, kurwa, bo nie wiem. Ej, a...
Abdul!
Papa.
Jak w porach roku Vivaldiego. Kurwa, głodny się robię.
Kanapki panu dać?
Mam sobie jakieś jabłka, coś tam, ale to później zjem, jeszcze trochę wytrzymam. Was to jeszcze nie widziałem dzisiaj. Fryzura podobna do mojego tego, kuzyna Jerzego. Ten kierowca. Ma...
Jakiego Jerzego?
Mam takiego kuzyna Jerzy Chmura.
Aha.
No też ma taką fryzurę, tylko blond.
No, my w, kor- my w korpo pracujemy.
Ale... Kumam.
Właściwie to w tym. Zapraszam.
A ja pana rozkuję.
Jest kino w chuj. Ja bez maski to handluję, pierdolę. Będą się pruli. Będą się pruli. Dobra, spierdalam. O kurwa. Broń wyjęli, zejdź.
Co to jest?
Gonią nas, uważaj. Wypierdol mu lampę. Pierdol mu lampę i do domu.
Czekaj, bo się zablokowało przejście.
<laughs>
Oj, Stasiu, Stasiu.
Stasiu, uciekaj.
Kurwy strzelają. Pa, wchodzić tu chcę. Wal go w tubę. <laughs> Pa, jeszcze policja jest.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
Stasiu.
Co?
Kitrajcie się, kitrajcie się po hausach.
O kurwa.
Kitrajcie się szybko.
Oj, Stasiu, Stasiu.
<laughs> Ale jest kurwa kino. O kurwa, mordo! <laughs> Ej, weź tą kurwę, bo go rozjebie.
Niech tutaj wejdzie.
Pa, jak on na leżąco napierdala! O kurwa! Oh.
O kurde, Stasiu!
Oh. Skurwysyn.
Po medyka dzwoń.
Oj, Stasiu.